Siemaneczko w ten wtorkowy poniedziałek, tak to można nazwać. Wtorek, początek tygodnia. Dajcie znać, jak tam po świętach, czy się obżarliście, czy nie. Ja powiem szczerze, mam troszeczkę dosyć, bo dużo tego jedzenia, ale najważniejsze, że się spędziło fajnie czas z rodziną i troszeczkę się odpoczęło. My wróciliśmy na ten oto budyneczek. Trzeba poprzestawiać rusztowania na drugą stronę, na następny. Posprzątamy trochę, poogarniamy, bo naprawdę troszeczkę narobiliśmy tutaj brudu, a jak posprzątamy, to już też inne ekipy będą miały tutaj możliwość porobienia jakiejś elektryki, hydrauliki i tak dalej. No, bierzemy się dzisiaj taki dzień organizacyjny, posprzątamy troszeczkę, przestawimy te rusztowania i przewozimy się na budowę z dachówki. Dobra, ktoś mnie tam pytał, jak wyrobić tą boczną obróbkę do komina. Zaraz wam pokażę. Nie mam niestety, kurczę, tej uchwytu na głowę, ale damy radę jakoś to zrobić. Nie ma tutaj stołu, bo już przestawiamy w następne miejsce krawędziarkę. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Już chłopaki zaczynają kuć, słychać. Przygotuję sobie tylko krawędziareczkę, żeby było jak wyrabiać. Dokręcimy. Gaz zakładają na tamtym budynku, co skończyliśmy, i będą teraz kuć niestety. Dobra. Lecimy, pokazujemy co i jak. Dobra, skombinowałem sobie obróbeczki <clears throat> na pokazania. Zobaczcie. Widać to? Kurde, co? O, tak może pokażę. Coś takiego chcę wygiąć. Ktoś mnie pytał właśnie jak, nie pamiętam, chyba jakiś komentarz na YouTubie, jak wygiąć taką obróbeczkę boczną. Zaraz wam pokażę. Mam tutaj kawałeczek blachy, trochę długi, ale spróbujemy to zrobić Z jednej ręki. Albo może zrobimy to jakoś inaczej. O, wiem jak to zrobię. Poczekajcie. O, sobie tutaj włożę za bluzę. To będzie dobry pomysł. Tak mi się wydaje, że to będzie dobry pomysł. Nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba będzie widać. Dobra, będzie pewnie trząsło, ale czego troszeczkę obniżymy. O, będę teraz widział. No i dobra, teraz ustawiamy po prostu, nie wiem, na 2. Ja ustawiam na 2, możemy tu na 1,5. Doginamy maksymalnie. Ja zaczynam zazwyczaj od tej strony. Oj, będzie mi przechodziło, bujało się niestety. Kurka, rurka, jakby to zrobić. Dobra, damy radę jakoś. Powolutku, pomalutku. No i dobra. Mamy to wygięte, nie wiem, dajmy tutaj sobie, zrobimy tutaj pod blachę na 10. Ustawię sobie na 10. 10 z jednej, 10 z drugiej. Możesz sobie od razu pozacinać. Ja tylko tak prowizorycznie, żeby pokazać. Doginasz to na kąt 90 stopni. Bierzesz blaszkę, obracasz ją i tutaj wyginasz, nie wiem, dajmy wysokość na 4. Robisz 4 z jednej, 4 z drugiej i znów pyk. Ja wyginam tak nie do końca, żeby znów móc obrócić. Jak teraz dosunę, to mam jeszcze tutaj, mogę, nie wiem, maksymalnie na 3 wsunąć. Ale ustawiam sobie znów na 4. 4, tutaj jest też 4. Tak, też jest 4. Tu znów na kąt 90 stopni. No i teraz są dwie szkoły od tego momentu. Można to od razu wyginać i lecieć następne 5 cm tutaj, żeby ta rynienka odwadniająca z tyłu ją zrobić i wywiniecie na górę, na przód, znaczy na bok komina. A można to od razu zrobić tak, że teraz wyciągamy, wkładamy tą blachę, doginamy ją sobie, tworzy nam się od razu dogięcie ładnego felca tutaj. Widzisz? Coś takiego.
No i teraz możemy sobie, jak już mamy to dogięte, znów sobie zmierzyć na te 5 centów. Pamiętaj tylko, że te 5 centów na dolnej części musi być troszkę większe niż na górnej, tak żeby ci się ładnie wchodziło jedno w drugie. 5 centów wywijasz. No i tu wiadomo, zrobimy o taki sobie wysoką obróbkę. Tak po prostu dla pokazania. Nie chce mi się lecieć po nożyce, ale coś takiego, żebyś miał pogląd, jak to de facto wygląda. Czekajcie, jeszcze raz to poprawię. O, no i masz obróbeczkę wywiniętą, tak jak ja to robię. Nic trudnego. Tutaj jeszcze a propos tych płetw przeciwwodnych, to pamiętaj, że możesz to zrobić na dwa sposoby. Możesz tutaj zrobić po prostu sobie łączenie na rąbek, że pierw wyrobić tą obróbeczkę i z odwinięciem na rąbek pojedynczy, a to możesz sobie zrobić już na podwójny rąbek, ten duży rąbek i zamknąć sobie tutaj ładnie zamykaczem do rąbka czy cęgami, co wolisz, i też będzie git. Także to wszystko zależy, jak robisz i jak ci się śpieszy, bo wiadomo, że ten sposób jest szybszy, ale troszeczkę mniej estetyczny, wiadomo, o co chodzi. No i nic widzisz, nic z tym trudnego. Nie ma tutaj żadnych dziwnych wymysłów. Prosta obróbka, można to bardzo szybko wyrobić. Pamiętaj tylko, żeby pilnować te wysokości, żeby tutaj nic się nie zadziało. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Jeżeli będę umiał, na pewno na nie odpowiem. No, dawno dronem nie latałem, może troszeczkę pokażę, jak to z góry wygląda, tak żeby było wszystko widać. Ciekaw jestem, czy naładowane baterie, bo już naprawdę dawno go nie uruchamiałem. Nie, ta już jest dwie baterie, to znaczy dwie kreski ma. To żeby... No właśnie, przecież mogę to sprawdzić. Ha, nie naładowane, widzicie? Po dwie kreski tylko mają, to będzie krótki lot. No ale lepiej to niż nic. To jeszcze go nie będę włączał. Podłączę sobie co tu? A, bateryjka z tego. Podłączę sobie telefonik szybko.
No jestem ciekaw, czy zadziała. Bo wiecie, aktualizacje i tak dalej, jak się nie lata, to później się to szybko kończy. To latanie jak się zaczyna. Bo chcę polatać i zaraz o, aktualizacja, o, aktualizacja. O Boże, i kontroler też mam rozładowany. Dobra. 4, 5, satelit. Poczekamy sobie jeszcze troszkę, żeby nie było, aż złapię zasięg. 6, satelit. Może włączymy od razu nagrywanie. Nie, tutaj jest, o. Włączymy sobie nagrywanie od razu. 7 satelit, żebyście widzieli, skąd startuję. 8 satelit, dobra. Jest, lecimy do góry. Polecimy. Niska precyzja GPS. O, złapie nam ładnie moje osiedle. Zakłócenia sygnału w locie, proszę. Dobra. Tak wygląda to osiedle. Proszę bardzo. Piękne pole. <laughs> O. A tam widzicie kolejne dwa szeregi, które też wcześniej robiłem. A tu jeszcze jest duże pole do popisu, do zabudowywania. A tam widzicie już też w oddali coś się stawia, coś się buduje. No, także tak to wygląda z góry. Lecę, zobaczę sobie jeszcze, jak te kolanka, gdzie te kolanka mam wstawić i ile na to poprzednie osiedle, co tam widzieliście w oddali, trzeba jakieś kolaneczka jeszcze dostawić, żeby było git. Zobaczymy, o co tam w trawie piszczy. Ale piękna pogoda się zrobiła. Powiem wam szczerze, zajechałem krawędziareczkę odebrać od Patryka. Fajną budowę widzę ma chłopaczyna. Ale pierwszy raz widziałem całe budynki jednorodzinne z żelbetu robione.
No, tak inwestor chce, tak robi, co nie? A my od jutra wracamy na tą budowę. Zobaczcie, jak ten klinkier pięknie wygląda. Już jest podmurowane do góry. Zostanie tylko przyciąć łatki i wypuścić centymetr od linii elewacji. I wtedy już będą się chłopaki bawić od właśnie tego klinkieru, żeby docinać do dachówki tą cegłę elewacyjną. Także tak to wygląda. Jutro zaczynamy. Piękna pogoda się zrobiła, ciepluteńko. Wiosna w końcu przyszła do nas. Ja już na budowie mam fajnych gości. Zobaczcie, proszę.
Cześć.
Michał i nasz dyrektor cechu. No, niezapowiedziani goście. Gadamy sobie troszeczkę właśnie o pikniku. Michał, może chcesz coś powiedzieć, zachęcić?
Ja no zapraszam wszystkich na piknik 17 czerwca w Górze Kalwarii. Maciek, będziesz?
No ja będę, jak najbardziej.
Będziesz?
Tak, będziemy wszyscy, jeszcze nie wiem w jakiej formie, <laughs> ale się dotrzemy na pewno. No, także widzicie, zapraszamy Was serdecznie. Kiedy to jest dokładnie?
17 czerwca.
17 czerwca w sobotę, bardzo fajne miejsce, będzie można pojeździć naprawdę fajnymi samochodami terenowymi, pobawić się. Póki co ponoć ma być to darmowe, także zapraszamy serdecznie, wpadajcie.
Ma być darmowe, ale Maciek nas namawia, żeby w opłaty wprowadzić.
<laughs> Bo wiecie, ja jestem skarbnikiem, także musi być zysk. <laughs> No, także tak to wygląda. No, cześć.